Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku postaram się wyjaśnić wam, dlaczego Voldemort nie dał rady zabić Harrego, kiedy ten był małym dzieckiem. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Harry stał się popularny w świecie czarodziejów z powodu przeżycia konfrontacji z Czarnym Panem, ponieważ był pierwszą i chyba jedyną osobą, która dała radę przeżyć trafienie klątwy uśmiercającej, przy okazji pokonując Voldemorta, będąc tylko dzieckiem. W pewnym momencie Sybilla Trelawney w trakcie wywiadu na stanowisko profesora wróżbiarstwa w Hogwarcie przepowiedziała narodziny dziecka, które ma raz na zawsze pokonać Lorda Voldemorta, a mianowicie powiedziała, że ten, który ma moc pokonania Czarnego Pana, zbliża się, a Czarny Pan oznaczy go jako równego sobie. Voldemort usłyszał tylko o pierwszej części przepowiedni i chociaż dwóch chłopców pasowało do opisu, czyli Harry Potter i Neville Longbottom, to zdecydował się na wyeliminowanie Harrego, a próbując go zabić uruchomił przepowiednię, oznaczając go jako równego sobie. Najpotężniejszy czarodziej i dyrektor Hogwartu Albus Dumbledore ostrzegł rodziców Harrego i Neville'a i poradził im, żeby ci się ukryli, ale niestety rodzina Potterów uczyniła swoim strażnikiem Petera Pettigrew, który okazał się być zdrajcą w zakonie Feniksa i powiedział Voldemortowi, gdzie znajdują się Potterowie, więc Voldemort znalazł ich bez problemu. Matka Harrego zmarła, mówiąc mu, jak bardzo jest kochany, i dzięki temu jej miłość nadal żyła i służyła, by chronić Harrego przed krzywdą i złem, sprawiając, że był nietykalny dla Czarnego Pana, ponieważ mimo że Voldemort wielokrotnie próbował zabić Harrego, kiedy ten uczęszczał do Hogwartu, to nie był w stanie odnieść sukcesu. Harry był chroniony do 17 roku życia, a sama ochrona ofiarna jest potężnym kontrczarem, który istnieje od czasów starożytnych i nie wymaga inkantacji, rozpoczynając się, kiedy jedna osoba dobrowolnie poświęca swoje życie, aby uratować życie kogoś innego z głębokiej i czystej miłości. Ochrona ofiarna jest uważana za ochronę ostateczną, ponieważ opiekun musi mieć możliwość do życia i jeżeli świadomie zdecyduje się umrzeć, wtedy powstaje ochrona, a po złożeniu ofiary ochrona ta żyje we krwi osoby, która została uratowana. W przypadku Harrego, kiedy Voldemort go dotykał, czuł rozdzierający ból, a sam kontrczar może zostać nałożony na więcej osób, ale w takim przypadku nie wiadomo, jaki jest zakres działania zaklęcia, a kiedy osoba, która została zabita, jest spokrewniona z osobą, którą chroniła, wtedy na uratowaną osobę można rzucić potężny urok, aby zapewnić jej dodatkową ochronę. Czar, który nazywa się więzią krwi, chroni uratowanego przed osobą, która próbowała go skrzywdzić, kiedy przebywają w domu krewnego, ale żeby więź krwi zadziałała, żyjący krewny musi dobrowolnie przyjąć uratowaną osobę do swojego domu. Ochrona zostaje zerwana, kiedy uratowana osoba wyprowadzi się na zawsze albo skończy 17 lat, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej, i właśnie dlatego Voldemort nie dał rady zabić Harrego, ponieważ kiedy rzucił Avadę Kedavrę, zaklęcie odbiło się i trafiło w Voldemorta, niszcząc jego ciało.
Prawdziwą bohaterką jest więc Lily Evans, z racji, że to ona to wszystko zapoczątkowała poprzez swoje poświęcenie, w którego wyniku Harry opierał się i był nietykalny dla Voldemorta oraz dostał znak rozpoznawczy na czole niczym rok, jak i również zdolność do posługiwania się mową węży, a żeby lepiej przybliżyć sobie powagę zaklęcia ochrony, to omówimy sobie późniejsze tego rezultaty. Mianowicie Voldemort cały czas chciał go zabić, a pierwszym incydentem po zniszczeniu ciała Czarnego Pana było to, jak przejął ciało nauczyciela Hogwartu i wtedy sam dotyk Harry'ego sprawiał mu ogromny ból, przez co Voldemort nie dość, że nie zabił Harry'ego, to jeszcze nie zdobył kamienia filozoficznego, który pomógłby mu się odrodzić. Podczas bitwy o Hogwart Harry w końcu poddaje się Voldemortowi po odkryciu, że część duszy Voldemorta w nim żyje, co wyjaśnia jego powiązania z Mrocznym Panem, ponieważ Harry został Horcruxem w momencie, w którym Voldemort chciał go zabić, kiedy Harry był dzieckiem. Harry więc przyszedł do Voldemorta do zakazanego lasu i tam Voldemort wykonuje na nim klątwę uśmiercającą, a Harry pada martwy na ziemię, po czym pojawia się w czymś, co przypomina zaświaty, gdzie spotyka Dumbledora na eterycznej stacji King's Cross, znajdując pod ławką zdeformowaną wersję Voldemorta, która symbolizowała zniszczony Horcrux. To jednak nie znaczy, że Harry nie jest martwy. W rzeczywistości dowiadujemy się, że tak się stało, ponieważ Dumbledore dał Harry'emu opcję pójścia dalej albo powrotu do świata, ale to nasuwa kolejne pytanie, a mianowicie czy zaklęcie uśmiercające nie powinno zabić Harry'ego. W pewnym sensie tak, ale w tym momencie sprawy się komplikują, a to dlatego, że Harry jest panem śmierci, ponieważ posiadał wszystkie trzy insygnia śmierci, co ostatecznie pozwoliło mu powrócić do życia. Co więcej, od chwili, kiedy Voldemort podejmuje decyzję o zabiciu Harry'ego Pottera jako dziecko, wtedy tak naprawdę przypieczętował swój los, ponieważ ratując się od przepowiedni rzekomo najpotężniejszego dziecka, Czarny Pan niechcący uruchomił samospełniającą się przepowiednię. Uczynił w ten sposób Harry'ego równym sobie i stworzył kolejny Horcrux, przez co każda kolejna decyzja Voldemorta prowadziła go powoli do jego ostatecznego upadku, a to, że Voldemort przez tak długo nie domyślił się, dlaczego Czarna Różdżka go nie słucha, czyni go absolutnym kretynem. Tak naprawdę cała historia mogłaby potoczyć się inaczej, gdyby Voldemort postanowił pozbyć się Neville'a albo użyć Cruciatusa na małym Harrym. Mianowicie, gdyby Voldemort użył innego zaklęcia, to mógłby zorientować się, że zaklęcie się odbije, dzięki czemu nie straciłby ciała, z czego przecież Voldemort nie miał skrupułów, więc dlaczego nie torturował małego Harry'ego aż do śmierci, nie jest nam wiadome. Drugą ważną przyczyną, przez którą Voldemort nie zabił Harry'ego jako dziecka, jest więc jego ponadprzeciętna głupota, z racji, że miał na to wiele możliwości, jak ta, którą przed chwilą wymieniłem, ale również jak wiele innych, na przykład kiedy przejął Quiriniusa Quirrella, profesora obrony przed czarną magią. Mógł on wtedy użyć komnaty tajemnic, żeby dostać się do Bazyliszka i kazać mu zabić Harry'ego i żeby pomógł mu zdobyć kamień filozoficzny, a co więcej, gdyby użył Bazyliszka do porywania uczniów jako zakładników, wtedy mógłby zagrozić Dumbledorowi, że spetryfikuje i zabije ich, jeżeli ten nie odda mu kamienia filozoficznego.
Kolejną możliwością było to, że Voldemort bez problemu mógł sprawić, żeby fałszywy szalonooki Moody natychmiast przyprowadził do niego Harrego, zamiast czekać do końca turnieju trójmagicznego i nie zawracać sobie głowy pojedynkiem z Potterem, który i tak mu w końcu uciekł. Lily Evans powstrzymała Voldemorta tak naprawdę bardziej dzięki szczęściu, ponieważ starożytna magia to magia, która dzieje się niezależnie od wysiłków czarodziejów, a jej efekt jest wyzwalany przez zdarzenia i moce endemiczne dla natury rzeczywistości. To, że nauczyła się tej magii, można więc wykluczyć, ale być może dawniej był jakiś czarodziej, który ją opanował, ale z racji, że to magia samoistna, to mogą być to w zasadzie najpotężniejsze zaklęcia niemal boskie, więc nie dziwne, że Voldemort nic na to nie zaradził, a sama starożytna magia jest niezwykle stara i tajemnicza, z czego do jej działania niepotrzebna jest różdżka. Jedną z najstarszych magii, jaką znamy, jest ta, która była tworzona poprzez zaklęcia takie jak Patronus i urządzenia takie jak Horcruxy około 100 lat przed naszą erą, kiedy to Helpo Plugawy stworzył pierwszego Horcruxa i który był najpewniej pierwszym czarnoksiężnikiem, jak i pierwszym, który stworzył taki przedmiot. Chwilę po tym, jak Romulus założył Rzym, starożytny czarodziej Andros Niezwyciężony potrafił wyczarować gigantycznego Patronusa, ale to najpewniej również nie ma powiązania ze starożytną magią. Dosyć dziwne byłoby, jeżeli starożytna tak potężna magia manifestowałaby się tylko w formie jednego ochronnego zaklęcia, ale z racji, że nie ma żadnych informacji na ten temat, to zostaje nam jedynie w to uwierzyć, chociaż pewnie nie odkryli reszty zaklęć opierających się właśnie na tej magii. Moim zdaniem więc starożytna magia może działać trochę jak moc w Gwiezdnych Wojnach, pozwalając tworzyć zaklęcia, zdolności czy przedmioty, nie pozwalając używać aż tak potężnych zaklęć bez jakiegoś poświęcenia, z czego mogła również zaaranżować narodziny Harrego, który na koniec zabije Voldemorta. Kolejnym, co blokowało Voldemorta, jest jego arogancja, która być może była jedynym powodem, przez którego nie udało mu się zabić Harrego na cmentarzu, ponieważ wyraźnie wydziera japę, że Harry jest jego i tylko jego, przez co żaden śmierciożerca nie odważyłby się nic zrobić, a któryś z nich przecież mógł odsunąć puchar i uniemożliwić Harry'emu ucieczkę. Użycie krwi Harrego również było wielkim błędem, ponieważ wskrzeszenie Czarnego Pana za pomocą krwi Harrego sprawiło, że jego krew zaczęła płynąć też w żyłach Voldemorta, co już totalnie nie pozwoliło na zabicie Harrego, tym bardziej, że nikt inny nie mógł tego zrobić z jego rozkazu. Podsumowując, Voldemort nie zdołał zabić Harrego, kiedy ten był dzieckiem, z racji na szczęśliwy traf w postaci przepotężnego zaklęcia uruchomionego za pomocą miłości Lily Evans, jak i przez jego arogancję i ogromną głupotę. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i jakie jest wasze zdanie na temat starożytnej magii. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!